Ku. Siema ludzie! To znowu ja. Siemanko, Eluszka, Kokoszka, jak to woli. To to. To nie jest MadziX. Kto ty? MadziX, gdzieś ty? No jesteś. Skinek. Najnowszy skin I love. I love you, B F F. Normalnie. Nie jestem z Madzią na chacie, ale... Ale gramy razem. Więc no. Empty one. Candy. O, idę. Dobra. Działa. Dobra, ale skina to jednak wolę zmienić na ładniejszego. Dobra. Niech już będzie. Ej, mógłbyśmy na P V. Albo nie. Ale ładnie. Madzia, to jest jakby luksusowo. No. Zapraszam na mój serwer na, na D C. No. <laughs> Magic Nine, no chyba naj... To jest jakby luksusowo X D D D D D D D. Ui, kręcenie się.
Czekajcie chwilę. Skina bym w sumie zmieniła jakoś. Mam takiego trochę lepszego, bo ten... Mm-mm, coś mi tu nie pasi. Wi, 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 wi. Dobra, nie, to, to, to niech już zostanie. I love you. Kim ty znowu? Ja dźwięki mam włączone w grze? No. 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 Co ty go robisz? Co, co to jest?
Kola.
Kto ci to przyniósł?
Babcia.
Czemu?
Bo babcia.
Eee, ile fanek? No finartka. Eee, kłótnia zaraz się jakoś odwali. Nie mówcie, że ona zrywa przyjaźń. Please. Nie, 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 nie. Nic nie odwalisz X D chyba. O matko, jak, jak wy się do siebie odzywacie? Co? Zobacz na czat. Nie. E, e, no co? O.
Jaki on ma nick? Mufina. Mufina, Mufina, Mufina. Gdzie? Nie błagam się, nikt teraz do pokoju nie wlazł. Czemu ona dołu? Nieważne. Kto wie? Dobra, Madzia, pisz to. Nie wiem, miałam taki dzień, że spać mi się chce. Wow. Jestem fanką Michaela Jacksona. Super. No super, Karol, po prostu. E, e nie. No serio. Sis! Zabiję cię. Serio? Sis? Serio? Dobra. No. Siska, nie pasujesz do nas. Iga, nie pasujesz do nas, wiesz o tym. Musisz być fanką Pietrasa, albo cię wywalamy. No więc no, albo, albo fanką naszą. Mhm.
Nie, bo ja nienawidzę Pietrasa.
Albo jesteś fanką naszą, Madzi Mufinarki, albo mnie, albo jesteś fanką Pietrasa i nie wylatiesz. A jak nie będziesz nikogo fanką tej ekipy, to, to wylatujesz.
Nie, bo Pietras najgorszy.
Ej, moja siostra mówi, że Pietras jest najgorszy. Kur Iga. Ładne. <sighs> Nie pasujesz do nas, pa. Nie wiem, stanę by B F F jakieś, y, jakieś osóbki z miasta Brookhaven. No nie! Nie ma takiej opcji. No nie? Czasem jak ja próbuję się wybić.
Wybić w kosmos. No nie próbuję. Wcale nie jest takie łatwe. Dobra, hej. Part dwa. Ła! Matko, wleciałam poza świat. Okej. Idę, idę do nowej tej. Dobra, idę do sklepu z rowerami, niech już. O nie. Mm, nie. Nie idę tu. B F F, gdzie ty? Best friends forever. Jej! Jestem. O nie. Erciara dołączyła? Nie. O nie. Szybko screen. Screen mi nie działa. No i Erciara wyszła, super. Fajnie. Iga, weź, bo nagrywam, please. Ogar. Sis. Jak napiszesz znowu nie, to... Typowa kłótnia na Robloxie. Mhm, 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 mhm.
Widzowie, sora. Pie- Dobra, n- nie chcę, żebyście na to patrzyli. Jeśli jesteście fankami Pietrasa, I love Pietras, tylko to moja siostra pisze. Nie mam jednak y, kontroli na... Pietras najlepszy! Dobra, widzowie, zaraz. Samolot. Baila, kapita. Siema, widzowie. E, Lożka kokoszka. I... Coś mi wybierała nazwę. Mhm. Chodi. Chodi. Ne, a, a, Lena? Okej. Okej, Madzia chyba wyszła. Dobra, widzowie, kończę to pa.